Cześć, witajcie, z tej strony Piotrek i Wazda na moim kanale i teraz kontynuujemy, będziemy robili nową serię z, z fajnej gry, którą macie chyba w opisie, będziecie mieli. I widzimy się po tej grze, będę miał Big Boxa i Brawl Boxa, to widzimy się po grze. Jesteśmy już po grze i właśnie chyba będę miał jeszcze jedną skrzynkę, chociaż nie wiem. Chyba nie. O, w ogóle wbiłem następną nową ligę. I mam Big Boxa. I mamy skrzynkę. Zaczynamy opening od skrzyneczki. Mam dwa przedmioty. Okej, i co? O, i nowy... Nowa rzecz. Teraz otwieramy zwykłą skrzynkę. Uwaga, żeby coś tu było. Dwa przedmioty. Mamy nowy pancerz obojący. Mamy tutaj trzydzieści trzy. Teraz otwieramy Big Boxika, z którego nie wiem, czy nam coś wypadnie, aby trzy przedmioty. Humel. Będziemy mieli ulepszenie do Survivala i chyba nie mamy, nie było niczego takiego nowego. Ulepszymy sobie nasze czołgi. Czy chyba jednego tylko mam do ulepszenia. Mm. Trzecią moc. No i wbijajcie na tą grę, bardzo polecam, bardzo fajna i widzimy się do następnego odcinka. Pa!